Witam wszystkich oglądających Zaplecze Kultury. Jesteśmy w, w podziemiach Galerii Białej pod nazwą Młode Forum Sztuki i zapraszam wszystkich, którzy nie mają szansy oglądać mniej więcej wartościowych rzeczy do Lublina.
Chciałbym przedstawić Jacka Wierzchosia, e, imię i nazwisko, e, który prezentuje wystawę pod tytułem Miejsce, a jest to e, jakby wycinek większej całości, który nosi tytuł Miejsca. Czyli y, to jest na dobry początek y, sytuacja związana e, z takimi miejscami, które e, jakby są w stanie spoczynku, bym powiedział, że pomiędzy jedną zmianą szpitalną na przykład, a drugą jest taki moment, kiedy już jest wszystko posprzątane, a nie ma ludzi. I za chwilę będzie druga zmiana e, w tymże szpitalu e, i zacznie się jakiś proces ratowania życia na przykład. Natomiast na tych zdjęciach wydaje się to wręcz wrażenie trochę przeciwstawne, że tutaj o coś innego chodzi, ale te miejsca są takim obarczone jakby tak w naszej świadomości taką jakby traumą czy czymś takim, że jak nie ma ludzi, jak się nic nie wydarza, to one nawet jeżeli są używane, czy, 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 czy jakby normalnie funkcjonują jako miejsca instytucjonalne, to zanika w nich jakiś pierwiastek taki życiowy i e, obraz tychże miejsc jest trochę inny. E, cały kontekst, w którym jesteśmy, jest trochę taki, że na górze jest wystawa Danusi Kuciak, która jest wystawą, powiedziałbym, kolorową, ale jakieś dwadzieścia lat temu to właśnie Danusia była taką wyższą specjalistką od fotografii czarno-białych i robiła takie ogromne panoramy związane z Kazimierzem i z różnymi tam krzaczkami i tak dalej, ale to były czarno-białe zdjęcia robione w konwencjonalny sposób, to znaczy taki, że to był taki nie elektroniczny, <laughs> tylko normalny aparat. W tym aparacie była klisza, tamtą kliszę się naświetlało, a potem na zdjęcia typu, y, na papier fotograficzny, który się chyba nazywał y, barytowy albo coś w tym duchu.
A coś tu, coś koło tego. E, to teraz e, dwadzieścia lat później Jacek robi może nie na kliszy, ale te bardziej sprzętem takim nowoczesnym, zdjęcia czarno-białe, z tym, że przygoda jest podobna, ponieważ on e, w takim miejscu, tym pierwszym, gdzie e, zrobił kilkadziesiąt zdjęć, ma e, tam trzy minuty, nie? Także to też jest taki jakby wymiar, że nie ma statywu, nie ma czasu, nie ma jakby takiego obrządku, że może ustawić aparat tam coś, kombinować i tak dalej. On ma kilka minut na zrobienie takiego reportażu, który już nawet nie jest reportażem, to jest jakby trochę inny parametr. E, I powstaje z tego coś, co ma taki wymiar. E, w tym sensie jestem ciekaw następnych kilkudziesięciu indywidualnych wystaw. Także gratuluję, Jacek, i proszę jeszcze, żebyś zajął towarzystwo kilkoma zdaniami.
Dziękuję. E, no na pewno przygoda z fotografią zaczęła się od e, pracy ze zwykłym aparatem Zenit. E, później przeszło to w bardziej prymitywną formę kamery obskury i chyba to dzięki kamerze obskurze i pracy na prymitywnych, e, prymitywnymi urządzeniami wyszła fascynacja ze światła i cienia. Tak sama fotografia, gdzie to jest rysunek światłem, to właśnie światło i cień buduje całą atmosferę. Jeżeli się nie pozna tych podstawowych zasad, to myślę, że z fotografią e, no człowiek nie będzie w stanie się zaprzyjaźnić. To jest taki... No tyle tak naprawdę. Więcej chyba już nie, ma, nie mam co powiedzieć, bo powiedział wszystko pan Jan. E,
Dasz, dasz radę, nie poddawaj.
nie, to, to nie chodzi o to, bo nie chcę tego przegadać, e, bo chyba nie ma sensu tego przegadać, prze, przed nadinterpretowywać i wszystko jest powiedziane. Zresztą zdjęcia mówią chyba wszystko.
And we grow fat on the charms of our idle grey days, seeing the shadows grow, see an ominous display with no alarm could we say we'd have expected this away under shades of decadence and decay. No.
Poziom recepcji sztuki w ogóle jest taki, że młodzi oglądają to w, przez telewizor, nie? E, natomiast sama sztuka jakby takim e, parametrom próbuje uciekać, że pewna rzeczywistość, którą kreują artyści, jest nieprzekładalna na obrazy digitalno-elektroniczne i sama, e, mm, sam sposób jakby e, przyjścia na wystawę, nie? I odbioru jest, jest jakby często dużą, dużą istotą tego czegoś, co e, się pojawia jako relacja pomiędzy y, odbiorcą a artystą. Nie? Że tu mm, czasami ten sens jest znacznie głębszy. Tutaj u Jacka być może aż e, w taki sposób to nie funkcjonuje, natomiast e, sama jakby aranżacja wystawy, to, że jest w jakimś tam undergroundowych sytuacjach, to, że się nakładają jakieś wątki e, zapisane w ścianach w tym domu dziecka dawnym i w nałożeniu e, na, na szpital, na sytuację takiej pustki, wydaje mi się, że te, te e, fotografie znacznie wzmacnia w sensie odbioru, w sensie treści. Gdyby je pozbawić kontekstu wystawowego i mm, jakby całej sytuacji, być może aż w taki sposób nie działały. Bo tu mogły być fajne fotki e, elektroniczne, ale to, to, to nie wiadomo, czy by się odbierało jakby ich, ich kontekst, ich znaczenie, ich siłę przekazu. Nie? Także w tym sensie wydaje mi się, że e, sens przyjścia na wystawę jest tutaj e, taki podstawowy. Bo one w innym wariancie mogą pracować jako estetyzujące sytuacje, nie? Że jest łóżko prześcielone i tak dalej i bez kontekstu one przestaje działać, ale e, cała sztuka, że tak powiem, mm, bardziej współczesna ma taki przekaz, że to nie jest taka oczywista oczywistość, że się widzi to, co widać. Wręcz odwrotnie, jeżeli się nie dowiemy, co to znaczy, to nic nie widać.